Migrena jest jedną z najcięższych chorób, które utrudniają pacjentom codzienne funkcjonowanie. Niebywale ostry ból głowy uniemożliwia wykonywanie nawet najprostszych czynności. Migrena różni się w wielu kwestiach od zwykłego bólu głowy. Przede wszystkim ma charakter napadowy. Atak może trwać zarówno kilka minut, jak i nawet dwa dni. Może się powtarzać co kilka dni lub występować raz na kilka miesięcy. Większość kobiet chorujących na migrenę odczuwa dużą poprawę w okresie ciąży oraz po menopauzie. Migrena jest silnym bólem, który całkowicie paraliżuje życie pacjenta. Osoby na nią cierpiące często dostają światłowstrętu i mdłości i nie są w stanie podnieść się z łóżka. Migrena ma najczęściej podłoże genetyczne. Jak leczyć migrenę? Sposobów lecz- leczenia migreny nie jest wiele. Ogólnodostępne środki przeciwbólowe nie przynoszą oczekiwanego rezultatu. Osoby, które chciałyby rzeczywiście pozbyć się tego problemu, powinny udać się do salonu medycyny estetycznej. Lekarz zastosuje niezwykle skuteczną metodę, czyli toksynę botulinową. Dlaczego warto leczyć migrenę toksyną botulinową? Z właściwości toksyny botulinowej mogą korzystać prawie wszyscy pacjenci. Tylko kobiety w ciąży i osoby z zaburzeniami przewodnictwa nerwowo-mięśniowego nie mogą zostać poddane zabiegowi. Toksyna botulinowa ma działanie rozluźniające i przeciwbólowe. Lekarz może ją wstrzyknąć w okolice czoła, karku i skroni. Doprowadza to do porażenia konkretnych zakończeń nerwowych i rozluźnienia ich. Skurcze wywołujące migrenę zostają zablokowane, a pozostałe mięśnie pozostają w stanie nienaruszonym. Zabieg trwa zaledwie kilkanaście minut. W miejscu wkłucia można zastosować znieczulenie miejscowe w postaci kremu. W ten sposób unikamy jakiegokolwiek dyskomfortu u pacjenta. Pierwszy efekt można odczuć już po kilku godzinach, natomiast po paru dniach otrzymujemy pożądane rezultaty, które utrzymują się przez pół roku. Kolejnego wstrzyknięcia preparatu dokonuje się zazwyczaj po trzech do sześciu miesiącach. Dlaczego warto leczyć migrenę? Przewlekła migrena to nie tylko ból głowy. Towarzyszą też takie objawy jak światłowstręt, nadra-, nadwrażliwość na zapachy, nudności, wymioty, nadwrażliwość na dźwięki. Migrena bardzo ogranicza funkcjonowanie chorego. Życie rodzinne i zawodowe staje w miejscu, a chory bardzo cierpi. Aby przynieść sobie ulgę, warto udać się na konsultację do lekarza i przekonać się, że leczenie migreny toksyną botulinową jest całkowicie bezbolesne, szybkie i bezpieczne. Warto wiedzieć, że jest to metoda leczenia, która pomaga tak wielu pacjentom. Połowa z nich po zabiegu nie doświadcza już w ogóle napadów migrenowych. Reszta osób stwierdza, że ból migrenowy zdecydowanie się zmniejsza. W dzisiejszych czasach, w których medycyna estetyczna jest bardzo rozwinięta, nie warto cierpieć i zamykać się w domu z powodu migreny. Należy zrobić jeden pierwszy krok, czyli zapisać się na konsultację, by cieszyć się nowym, lepszym życiem bez bólu.